Pan Jezus musi was bardzo kochać, bo trudno o lepsze czytania na świętowanie jubileuszu Chemin Neuf. Fragment z Dziejów Apostolskich, początek 6 rozdziału, jest w opinii bardzo wielu egzegetów najlepszym tekstem o wspólnocie chrześcijańskiej. Najlepszym, najważniejszym tekście, który mówi o wspólnocie chrześcijańskiej, jaki znajdujemy w Nowym Testamencie. Myślę, że kluczem jest ostatnie zdanie Łukasza. A SłowoBoże szerzyło się. Wzrastała też bardzo liczba uczniów w Jerozolimie, a nawet bardzo wielu kapłanów przyjmowało wiarę. Dosłownie, gdyby tłumaczyć ten tekst, to tam jest, że SłowoBoże rosło. Ten tekst mówi o rosnącym Słowie i o rosnącej wspólnocie. Rośnie liczba uczniów, ale rośnie też Słowo, wzrasta Słowo. To jest bardzo piękne, bo powszechne doświadczenie jest takie, że jak wzrasta liczba, to Słowo maleje, nie? No, bardzo wielu ludzi mówi, że jak rośnie ilość, to spada jakość. A to doświadczenie, które oni mają, to jest doświadczenie wzrastającej liczby, ale też ewidentnie wzrastającej jakości tej wspólnoty, bo w tej wspólnocie, która rośnie w liczbę, rośnie też doświadczenie Słowa i doświadczenie mocy Słowa. Bo też jest tak, że dobrze to wiemy z Ewangelii, Słowo rośnie własną siłą. Słowo ma dynamikę, która jest wpisana w nie samo. Ta siła Słowa nie bierze się z nas, ale my możemy ją zatrzymać. To trochę tak, jak dowiedziałem się w Rzymie po pierwszym tygodniu bycia kardynałem, kardynał ci do niczego nie pomoże, ale może zaszkodzić. A My nie dajemy słowu siły wzrostu, ale my możemy być jak ciernie, które zagłuszają słowo. My możemy zatrzymywać słowo w jego rozwoju. I o tym mówi to czytanie, że ten wzrost słowa jest zagrożony. I może dlatego Łukasz na koniec tego opowiadania wybucha taką radością z tego doświadczenia, a jednak słowo rośnie i jednak z tą rosnącą liczbą uczniów rośnie też doświadczenie słowa, mocy słowa. Nie? Ta radość bierze się stąd, że właśnie przed chwilą doświadczono takiego niebezpieczeństwa zatrzymania słowa w jego dynamice, w jego rozwoju. Przez co ten wzrost słowa jest zagrożony? Wszyscy ludzie żyjący w waszym charyzmacie znają odpowiedź. Przez podział. Przez podział. Zaczęli heleniści szemrać przeciw Hebrajczykom, że przy codziennym rozdawaniu jałmużny zaniedbywano ich wdowy. W tym jednym zdaniu jest kilka ważnych elementów, które pokazują, na czym ten podział polega. No w pierwszej chwili to mamy poczucie, że oni się kłócą o pieniądze. No i to jest dość dziwne, albo myślę szokujące, że wspólnota, w której obowiązuje wspólnota majątku, kłóci się o kasę. Jak to jest? Że ci, którzy sprzedawali wszystko, przynosili pieniądze do stóp apostołom, żeby te pieniądze były rozdawane. Teraz się kłócą o pieniądze? Jak? No, może być tak. Może być i tak. Pamiętacie, jak Jezus w Ewangelii mówi przypowieść o siewcy, to mówi, że Jest i taki przypadek ze słowem, że jak słowo wpada między ciernie, to te ciernie potrafią słowo zagłuszyć. I potem tłumacząc apostołom, Jezus mówi, że te ciernie to są troski doczesne i ubłuda pieniędzy. Więc może nie trzeba od razu tak z takiego poziomu pięknoduchostwa odrzucać, że nas to nie dotyczy, nie? No tam politycy to niech się kłócą o pieniądze, ale my się przecież nie będziemy kłócić o kasę. Uważajcie. Diabeł nas nieraz podchodzi w taki sposób, że obnaża nasze pożądliwości w taki wręcz zawstydzający nas, absolutnie zawstydzający sposób. Tak potrafimy się pokłócić też o pieniądze. Chciwość jest pokusą, która zagraża także nam. Ale wydaje się, że tam jeszcze jest coś więcej, to znaczy, że ten spór o pieniądze jest tylko katalizatorem problemów, które są głębsze. I głębszy problem jest to, że przestali myśleć właściwymi sobie kategoriami, bo do tej pory zawsze określali się terminem bracia. Bracia. A teraz w miejsce braci pojawiły się dwa określenia: helleniści i Hebrajczycy. Już nie ma braci. Są ci, którzy przyszli z judaizmu, ale diaspory, więc oni kulturowo są Grekami, mają swoje własne synagogi, w których się spotykają i tam jak otwierają Biblię, to czytają ją po grecku, bo jest im łatwiej czytać Septuagintę. No ale są też ci, którzy ciągle duchowo i kulturowo są Żydami. Biblię mają hebrajską, między sobą mówią po aramejsku, więc to, co ich różni, to różni ich formacja kulturowa, religijna. Dobrze wiemy, na to się nakładają wszystkie kwestie pozostałe, polityczne.
Dla tych, którzy są z diaspory, każdy Grek, poganin jest sąsiadem, jest bratem, jest człowiekiem, z którym się spotykasz, idziesz na agorę, musisz z nim pogadać, spotykasz się w sklepie albo w łaźni. Ale dla tych, którzy żyją w Jerozolimie, w Judei, każdy, kto jest poganinem, jest wrogiem. Jest tym, który próbował cię pozbawić twojej religii, próbował cię pozbawić twojego obyczaju. Jest tym, który kilka razy próbował sprofanować twoją świątynię. Więc na te wszystkie różnice kulturowe nakładają się różnice polityczne. No więc helleniści i Hebrajczycy to są bardzo trudne do połączenia ze sobą kategorie. No i potrzeba tylko takiej iskry, która padnie na tę beczkę prochu. No i tą iskrą jest niesprawiedliwość, gdy chodzi o dzielenie pieniędzy. I wtedy wszystko wybucha. Nie? Już nie ma braci. To, że się urodzili z tego samego ducha, że są w tym samym ciele, nie ma żadnego znaczenia. Są helleniści, Hebrajczycy. Oczywiście mówimy o tym, co było 20 wieków temu. Nie? Dzisiaj nic takiego przecież nie ma miejsca. My wszyscy w Polsce mówimy o sobie bracia. Nie? Nas nikt nie różni, żadna polityka nas nie podzieli. Tam. Żadne różnice kulturowe, żaden model pobożności, ci na rękę, ci na kolanach, ci w kolejce, ci inaczej. Nie znamy tych różnic, my wszyscy jesteśmy połączeni. To by już było dość, by te podziały były dramatyczne. Mówię, najgorsze jest to, że przestali myśleć kategoriami bożymi. Kategoria Boża to jest bracia. A helleniści, Hebrajczycy to jest taka kategoria zassana przez Kościół, tak? Wprowadzona do Kościoła z zewnątrz i naraz się ona okazuje ważniejsza niż ta pierwotna, która jest z Boga, która jest z wydarzenia paschalnego, nie? Idź, powiedz moim braciom. To jest rozeznanie, jakie ma Jezus zmartwychwstały. Wcześniej mówił uczniowie, mówił przyjaciele, ale teraz mówi bracia, bo wszyscy się urodzili z wydarzenia paschalnego i chodzą ubrani na biało.
Ale jest jeszcze jedno, co tam ten podział cementuje i utwierdza, to jest sposób, w jaki reagują. To jest szemranina. Zaczęli szemrzeć heleniści przeciwko Hebrajczykom. Jeśli chcecie rozwalić wspólnotę, to to jest najprostszy sposób i najbardziej skuteczny. Najbardziej niebezpieczna postawa to jest szemranina. Ona jest podwójnie niebezpieczna, bo zwykle nam, kiedy zaczynamy szemrzeć, to się wydaje, że załatwiamy ważne problemy. Nie? Przecież dzielę się z kimś swoją wielką troską o Kościół. Nie? I szemrzę. Najlepiej przeciw papieżowi, kto nie szemrze przeciwko papieżowi, zwłaszcza temu. Nie? Potem szemrzemy przeciwko księżom, potem księża przeciwko wam, żeby było jasne. Nie? Nie ma nic gorszego w Kościele. I nie ma większego niebezpieczeństwa dla Kościoła jak szemranina. O tym mnie osobiście przekonuje mistrz życia wspólnego w Kościele, to jest święty Benedykt. Myślę, że wiecie, że jak Benedykt tworzył wspólnotę chrześcijańską, wcale nie tworzył żadnego życia zakonnego, to przyszło potem. Benedyktowi nie szło o to, żeby stworzyć jakiś inny model życia w Kościele, wyjątkowy, klasztor. Nie? Nie, Benedykt tworzył wspólnotę uczniów, którzy mieli po prostu żyć po chrześcijańsku. Nic innego go nie obchodziło. Życie prawdziwie chrześcijańskie. Jak czytacie regułę Benedykta, to was musi uderzyć, że tam nigdzie nie ma o ubóstwie, a kilka razy jest o szemraniu. To dość dziwne, jak na ojca mnichów w całym zachodnim kościele. Czemu nie mówi o ubóstwie, a tyle o szemraniu? Jest taki piękny tekst o szemraniu, na pewnoście go słyszeli, bo ja sam o nim często <laughs> mówię, ale go powtórzę. To jest tekst, w którym Benedykt mówi tak: mnisi nie powinni pić wina, ale ponieważ nikt do tego mnichów nie przekona, to niech piją litr dziennie. Byleby, kiedy się jakiś mnich znajdzie na terenie, gdzie nie ma wina, to żeby nie szemrał przeciwko przełożonemu, który go tam posłał. I to zestawienie, że szemranina jest czymś znacznie gorszym niż picie wina litr dziennie. Nie. Ono jest prowokujące, ale ono pada z ust człowieka, który naprawdę znał się na wspólnocie.
I zobaczcie, że nasze kategorie myślenia są dokładnie odwrotne. Znaczy, jak zobaczycie mnicha, który pije litr dziennie wina, to będziecie zgorszeni totalnie. Jak zobaczycie czterech mnichów, którzy szemrzą cały dzień przeciwko opatowi, no tak się dzieje, no to są zatroskani o klasztor, nie? Oczywiście to się nie stosuje do wspólnot Chemin Neuf. Tak, to znaczy wystarczy już tej złej nowiny, bo wszystko, co powiedziałem do tej pory, to jest zła nowina. To jest to, że my potrafimy zatrzymać moc Słowa Bożego, że my potrafimy stłamsić Słowo w jego dynamice, no właśnie zagłuszyć, jak mówi Jezus w przypowieści o siewcy, zagłuszyć dynamikę Słowa, a to, czym głuszymy Słowo, to są podziały w Kościele. A te podziały, jak widać, mają kilka takich wymiarów, które to wydarzenie nam wskazuje. Spróbujmy jednak przejść do dobrej nowiny. Bo co może uleczyć ten podział? I jak to się stało, że oni na tym zakręcie dość ostrym się jednak jako Kościół nie wykoleili, że ich ten grzech podziału nie rozwalił ostatecznie i że właśnie na koniec mają doświadczenie mocy słowa i wzrostu wspólnoty, co ich uratowało. No można by znowu powiedzieć w pierwszej chwili tak skrótowo, że uratowała ich nowa struktura, którą powołali. 7. To, że pojawiła się struktura, pewnie dobrze. Pewnie dobrze. Ale ważniejsze jest to, jakich wybrali ludzi, żeby tę strukturę wypełnić. Wybierzcie spośród siebie ludzi pełnych ducha, pełnych ducha i mądrości. Ile razy czytam ten tekst, zawsze we mnie jest takie pytanie, czy potrzeba być pełnym ducha, żeby podawać do stołu? No bo tak to nazwali, co?
Żeby podawać do stołu, to pewnie nie trzeba być pełnym ducha, ale żeby podjąć posługę stołu, bo tam jest ministerium albo diakonia. Żeby podjąć posługę stołu, trzeba być pełnym ducha. Bo możesz być ekspertem od kuchni i zbijać na tym własny interes i szukać swojej własnej chwały. A możesz podjąć tę funkcję nową, która się pojawiła, rzeczywiście w postawie sługi. Ale żebyś ją podjął w postawie sługi, to potrzebujesz być pełnym ducha. I to jest właśnie powrót do właściwych kategorii. Nie? Jest spór, ale jeśli chcemy z tego sporu wyjść, z tego podziału wyjść, to potrzebujemy wrócić do własnych fundamentów, do tego, co w naszej tożsamości, w naszej konstytucji jest podstawowe. A to jest bardzo często tak, że jak my się zaczynamy w Kościele kłócić, to ostatnim, kto nam przychodzi na myśl, jest Jezus i Duch Święty. Tymczasem otwarcie im drzwi Jezusowi i Duchowi Świętemu z powrotem do nas, do życia w tej wspólnocie jest tym, co wspólnotę wyprowadza na prostą. Więc ci ludzie pełni ducha podejmą posługę stołów, tak jak apostołowie pełni ducha będą pełnić posługę słowa i wszyscy czujemy, że kluczowym słowem tu jest właśnie słowo służba, służba, do której cię uzdalnia duch. I zobaczcie, jak się porządkują kategorie, bo wybrano siedmiu, cała ta siódemka to są helleniści. To są greckie imiona. Wszystkie siedem. Filip, Prochor, Nikanor, Tymon, Parmenas, Mikołaj. Cała siódemka hellenistów, tych, co szemrali. I mógłbyś dalej o nich myśleć, że to są goście, którzy się do niczego nie nadają, bo nie dość, że kłócą się o pieniądze, to jeszcze szemrzą. A okazuje się, jak się im przyjrzysz bliżej, że oni są pełni ducha.
I że oni w tej pełni ducha mogą rzeczywiście podjąć odpowiedzialność istotną w tej wspólnocie. Kiedyś Pepe Prado Flores mówił tak bardzo pięknie, że co było w tym kościele, że oni popatrzyli po sobie i mogli powiedzieć, kto jest pełen ducha. Nie? Apostołowie poprosili, wybierzcie spośród siebie, wybierzcie spośród siebie, popatrzcie teraz po sobie, co? Kto jest pełen ducha? I wybierzcie. Było widać. Było widać. Nie? Ale to naraz zupełnie inaczej patrzysz. Co innego widzisz w człowieku. Widziałeś w nim do tej pory przeciwnika. Widziałeś w nim kogoś, kto się z tobą spiera. Albo nie ma odwagi się z tobą spierać, to szemrze na ciebie. Ale teraz potrafisz zobaczyć w nim pełnię Ducha Świętego. No, nic dziwnego, że nastała jedność. Nie? Jeśli potrafią na siebie w taki sposób patrzeć. Nic dziwnego, że nastaje jedność, a wspólnota rośnie, rośnie, rośnie. Tak. Miałem jeszcze mówić o Ewangelii, ale chyba już nie. Znaczy wystarczy to, co powiedziałem. Bardzo wszystkim życzę. Znaczy tak naprawdę to nam życzę jako Kościołowi całemu tego doświadczenia, że Duch Święty jest mocniejszy niż wszystkie podziały. Życzę też całemu Kościołowi tego rozeznania, że nic tak nie obezwładnia słowa, jak podziały między chrześcijanami. No i życzę wspólnocie Chemin Neuf, żeby strzegła tego przekazu, bo to jest wasz przekaz od początku do końca. To, co jest w dzisiejszych czytaniach. Amen.